Wyobraź sobie, że masz dwóch ojców. Obaj cię kochają. Obaj chcą twojego dobra. Obaj są inteligentni i doświadczeni. Ale każdy z nich mówi ci coś zupełnie innego o życiu, pracy i pieniądzach. Jeden z nich to twój biologiczny ojciec, profesor, urzędnik państwowy, człowiek wykształcony, z dyplomami, z tytułem doktora, uczciwy, lojalny, dumny ze swojego stanowiska. Dla niego sukces to praca na etacie, stabilność i szacunek w oczach społeczeństwa. Drugi ojciec to tata twojego najlepszego przyjaciela. Nie skończył studiów, nie miał tytułów naukowych, ale miał coś innego. Zrozumienie, jak działają pieniądze. Był przedsiębiorcą, inwestorem. Człowiekiem, który nie pytał, czy mi się uda, tylko jak to zrobię. Obaj ojcowie chcieli cię nauczyć, jak żyć dobrze, ale różnili się we wszystkim. Jeden mówił, ucz się pilnie, zdobywaj dobre oceny, znajdź stabilną pracę. Drugi, ucz się o pieniądzach, o tym, jak one działają, jak pracować mądrze, nie tylko ciężko. Szkoła uczyła cię nazw rzek w Azji, budowy pantofelka i wzorów matematycznych. Ale czy kiedykolwiek ktoś powiedział ci, czym jest podatek dochodowy, jak działa kredyt hipoteczny, albo czym różni się przychód od zysku? Bogaty ojciec widział to wyraźnie. Szkoła szkoli pracowników, nie przedsiębiorców. Nie ma lekcji o inwestowaniu. Nie uczą nas, jak działa dług. Nie mówią, że pieniądze można zatrudnić jak pracownika, by pracowały dla nas. Biedny ojciec mówił, zrób magistra, potem znajdź stabilną posadę, nie kombinuj. Bogaty mówił, zrozum, jak działa rynek, naucz się tworzyć wartość, której inni potrzebują. Pytanie brzmi, czy chcesz tylko dobrze wypaść w oczach nauczyciela, czy chcesz zbudować życie, w którym nie musisz nikomu się tłumaczyć? Biedny ojciec mówi, nie stać mnie na to. Bogaty ojciec mówi, jak mogę sobie na to pozwolić? To nie jest tylko różnica w słowach, to różnica w całej strukturze myślenia. Pierwsze zdanie kończy rozmowę, drugie ją zaczyna. Chcesz zabrać rodzinę na wakacje, ale boisz się wydatków. Jedna osoba mówi, nie stać mnie. Druga siada z kartką i pisze, co mogę sprzedać, jak mogę dorobić, może wynajmę pokój, może zrobię zlecenie po godzinach. To nie chodzi o pieniądze, to chodzi o umysł, który szuka dróg albo stawia ściany. Największym aktywem człowieka nie jest konto w banku, tylko jego sposób myślenia. Szkoła uczy, jak być dobrym pracownikiem, ale nie uczy, jak być wolnym człowiekiem.
Dlaczego dzieci siedzą w ławkach, w ciszy, przez czterdzieści pięć minut? Dlaczego mają wykonywać polecenia, a nie zadawać pytań? Bo system jest stary. Powstał w czasach rewolucji przemysłowej, gdy potrzebni byli robotnicy, nie innowatorzy. Dziś mamy internet, automatyzację, A I. Ale wciąż uczymy dzieci, jak sto lat temu. Bogaty ojciec nie mówił: porzuć szkołę. Mówił: szkoła to tylko początek. Prawdziwa edukacja zaczyna się po szkole. I dodawał: to, czego uczysz się w wolnym czasie, zadecyduje o tym, jak bardzo będziesz wolny. Bogaty ojciec mówił: kupuj aktywa. Zawsze. Zobowiązania? One tylko zjadają twoją przyszłość. Czym jest aktywo? To coś, co przynosi ci pieniądze. Mieszkanie na wynajem. Akcje wypłacające dywidendy. Kanał na YouTube. Książka, którą napisałeś raz, a ludzie ją kupują latami. Czym jest pasywo? Nowy iPhone na raty. Samochód, który traci wartość. Meble na kredyt zero procent. Biedny ojciec mówił: kup dom, to twoje największe aktywo. Bogaty odpowiadał: dom kosztuje, generuje wydatki. Aktywo to coś, co płaci tobie, nie ty zań. Nie pracuj tylko dla pieniędzy. Spraw, by pieniądze pracowały dla ciebie. Etaty nie są złe. Dają stabilność. Dają początek. Ale jeśli twoim jedynym źródłem dochodu jest praca, to jesteś tylko jedną chorobą od tragedii. Bogaty ojciec mówił: twórz strumienie dochodu. Nie jeden, kilka. Wynajem, sprzedaż online, usługi, inwestycje. Wielu ludzi zaczynało po pracy, wieczorami, z pasją. Nie chodzi o to, by z dnia na dzień rzucić pracę. Chodzi o to, by nie być niewolnikiem jednego przelewu. Pieniądze to narzędzie. Albo ty się ich nauczysz, albo one będą rządzić tobą. W wielu domach nie mówi się o pieniądzach. A jeśli już, to z lękiem. Nie stać nas, nie mamy, życie jest drogie. Tymczasem dzieci chłoną to jak gąbka i dorastają z przekonaniem, że pieniądze to problem, a nie rozwiązanie.
Bogaty ojciec mówił: rozmawiaj z dzieckiem o inwestowaniu, o oszczędzaniu, o wartościach. To nie chciwość, to edukacja. I ona może uratować przyszłość całej rodziny. Biedny ojciec pragnął bezpieczeństwa, bogaty ojciec wolności. Bezpieczeństwo kusi, stała pensja, umowa, ZUS, ale to wszystko można stracić w jeden dzień. Wolność wymaga odwagi, ryzyka, uczenia się, ale daje coś, czego nie da ci żadna praca. Czas, wybór, godność. Dwóch ojców, dwie drogi, dwie prawdy. Kogo słuchasz dzisiaj? Tego, który mówi: bądź ostrożny, nie ryzykuj, nie wychylaj się. Czy tego, który mówi: ucz się, działaj, buduj aktywa, zmień swoje życie. Masz wybór. Zawsze miałeś. Tylko czasem o tym zapominasz.